Witam serdecznie, nazywam się Celina Szwinta i jestem polską położną, obecnie mieszkam na Bali. Cieszę się, że pomimo tak dużej odległości Fundacja Rodzić po Ludzku zaprosiła mnie do wzięcia udziału w kampanii promującej standardy opieki okołoporodowej. Pomimo tego, że standardy zostały wprowadzone już kilka lat temu, to wiele z Was nie zdaje sobie sprawy, jakie przysługują Wam prawa porodowe. Wielu wydaje się, że to od lekarza czy położnej zależy, w jaki sposób i gdzie urodzimy, a to tak naprawdę wszystko jest w naszych rękach. Podnoszenie świadomości związanej z ciążą, porodem i macierzyństwem jest kluczem do osiągnięcia sukcesu. Zacznijmy zadawać sobie pytania, czego tak naprawdę się boimy. Włączmy w tą dyskusję naszego partnera oraz nasze maleństwo, aby oni również czynnie uczestniczyli w tym procesie. Przygotujmy się do naszego porodu. Mamy na to 9 miesięcy. Zdajmy sobie sprawę, że to w nas tkwi siła do tego, żebyśmy naturalnie urodzili nasze dziecko. Zacznijmy siebie słuchać. Zacznijmy wierzyć w swoją intuicję, w to, że mamy odpowiednią moc do tego, żeby urodzić nasze dziecko. Pozbądźmy się wszystkich lęków, napięć, bo to tak naprawdę ten niepokój, strach generuje w nas napięcie, a to powoduje ból. A właśnie tego bólu najbardziej boimy się w trakcie porodu. Dlatego przygotowujmy swoje ciało, duszę i umysł w trakcie tych 9 miesięcy, aby poród przebiegł dla nas naturalniej, delikatniej i po prostu łatwiej. Pamiętajmy, że myśli i słowa generują nasze działania. Dlatego zacznijmy myśleć i mówić pozytywniej na temat porodu. Otaczajmy się ludźmi, którzy nas kochają, którzy nas wspierają, a nie opowiadają nam swoje straszne historie porodowe. Poród jest zupełnie naturalnym, fizjologicznym procesem, więc przestańmy w niego ingerować, przestańmy go zaburzać. Uwierzmy w siebie, uwierzmy w swoją moc oraz w to, że natura stworzyła poród w sposób idealny. Przesyłam dużo ciepła i miłości. Dzięki.